Spróbujemy tą wodę w dwie minutki. S- Sobie nagram, jak się uda, to będzie fajne. A jak nie, żyćko.
<laughs> Klacz rajdów wody. Ej, za to będą te pederki z misji.
Już mieliśmy.
Nie, nie mam Foxy.
No.
Popsuj tego playera.
Aby klątwa weszła.
Dobra, już się nie biję, już się nie boję. No tylko, że na tego bossa nic nie wchodzą, żaden debuffy.
No chyba, że tak.
Dobra. Dobra, jazda.
Panie, talerze na głowie jest.
Nagrywasz, Yamek?
Tak. No szybko klikam, nie? Palce mnie bolą trochę.
No.
Ale jest fajnie.
Jeszcze jajko przekąsił na miękko.
Mobów mało.
No bo to się liczy jeden, je, jedna osoba, pięć mobów chyba.
Dobra, jest zero minut, chyba nie zdążę.
Czy sześć. Dawaj, tak o.
Czy robię co mogę?
Ciekawe, czy jakiś spray jakiś wydrobię.
Żeby był jakikolwiek inny rajd, to bym zdążył. Ale weszła woda.
No kurwa, Lionel Walter, oczywiście.
Żeby minutę więcej, żebym miał.
Nie, nie.
Nie, nie zdążę.
Nie dostaniesz drugiego stuna, to inny.
O, tego?
Hmm.
O.
Tego.
Właśnie tego.
Aj, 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 aj.
Dawaj go na hita.
Twardy kurwa oponent jakiś.
No i tak to.
Tego to jeden napierdalam. Się nie dziwię.
No ja będzie spierdalał.
O, spierdala. To jest ten Umbreon, tak?
O, to jest ten, co P V P chciał? Nie, to nie ten.
Nie! Redington! Ty chuju!